Okay, so here we are, a lap of Shanghai in China. The last corner coming up. Don't clip any curbs here because you want to open up this straight with the D R S and the final burst of curves as well before that fresh allocation sees you on another lap. Now towards turn one, a difficult corner this one. Feed the car in at high speed and you lose downforce and speed the whole way through the corner. Keep it in the middle of the track and then at turn two, pinch it in and find those apexes. Turn three, the, the track dips away from you. Very easy to lock up the front wheels there as well, so watch out for that. Now as the track rises up the hill through turn five into turn six, a great overtaking opportunity come race day. Down into second gear, hug the inside corner and watch that oversteer on the exit. That will lose you time and risk damaging your tyres. Now in towards turn seven, a flat out left-hander. Ease it back though, because the right-hander that follows tightens up right at the exit, and you want to keep the car to the right-hand side here to open up turns nine and ten. This fantastic double left corner, not running out too wide on the exit curb there. That will spit the car off, or potentially come race day when the rear tyres are worn. Now towards the tight left-hander of turn eleven and twelve. This right corner is very tricky to feed the power on. It's the opposite of turn one, where you're building up the speed through the corner and you get that luxury of the downforce build up as you exit. Now on the run down towards turn fourteen, this long, long back straight, D R S is open, a brilliant overtaking opportunity come race day as well, and one that's very hard to defend if you're in front. Now first gear, one of the tightest corners on the track, fifty miles an hour roughly at the apex, and as you run up the hill towards the final corner, you don't want to take too much of the curb there. It's very sharp on the left-hand side, and let the car run out all the way and a bit more towards the start-finish line.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest to sesja kwalifikacyjna do Grand Prix Chin. Będzie niezwykle trudno, ponieważ ten tor nie jest moim ulubionym torem, ale dobrze, nie będziemy może narzekać, tylko zaczniemy, zaczniemy robić pierwsze szybkie okrążenie, ponieważ czas nas nagli. No a my chcielibyśmy oczywiście tutaj jeszcze ustawimy sobie bolid, tylko wczytamy swoje ustawienia, a mam tylko i wyłącznie ustawioną skrzynię biegów, dwa pierwsze biegi minimalnie w lewo, aby bolid przyspieszał troszeczkę szybciej. No i w sumie nie będzie nam to chyba aż tak bardzo potrzebne, ale postanowiłem, że to zrobię, rozgrzejmy swoje opony jeszcze.
No bo wyścig jest na mokro i będą to prawdopodobnie opony deszczowe, ponieważ sto procent deszczu, więc myślę, że naprawdę będzie dosyć ciężko tutaj powalczyć, no ale zobaczymy. W sumie, jeżeli sesja kwalifikacyjna nie poszłaby po naszej myśli, no to ten wyścig daje nam jakiekolwiek szanse na to, aby stanąć po prostu na podium nawet w tym wyścigu, z tego względu, że, że będzie padało i może dziać się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na pierwszym zakręcie, tutaj pierwszy zakręt niezwykle ciężki, chociaż widzimy, że dosyć ładnie w niego wjeżdżamy. No i zobaczymy, jaki będzie czas pierwszego sektora dosłownie za kilkaset metrów. E, tutaj ten lewy, tutaj potrafi naprawdę wynieść i trzeba dosyć mocno uważać. Widzimy, że bolid jest dosyć niestabilny. Pasowałoby robić na te sesje kwalifikacyjne jakieś ustawienia, ale ja na razie się tym bawić nie zamierzam, ponieważ dobrze mi się jeździ takim bolidem, który nie ma ustawień e, tych osobistych. E, jeżeli mogę się tak w ogóle wyrazić. Jest to nasze pierwsze okrążenie kwalifikacyjne. Zobaczymy, czy nie popełnimy tutaj żadnych głupich błędów, które spowodowałyby, oczywiście już widzimy delikatny błąd, e, stratę jakiejś dziesiątych sekundy. Tak jak mówiłem, jest to tor, którego po prostu nie lubię, nie lubię tutaj jeździć i ten tor sprawia mi dużo kłopotów, więc, więc może być tak, że nie zakwalifikuję się nawet do Q trzy. Myślę, że Q dwa jest jak najbardziej prawdopodobny i, i to by było aż śmieszne, gdybym do Q dwa się nie dostał. No ale tak jak mówiłem, jest to tor, który, który, kurczę, może i to nie jest jakiś zły tor, ale ja po prostu źle się na nim czuję. Są takie zakręty, które mi nie odpowiadają. No i na pewno, na pewno będzie mi ciężko zakwalifikować się do Q trzy, które, które myślę, że będzie, będzie obarczone znakomitymi czasami przez zawodników. Tutaj delikatny błąd, uślizg samochodu, no i to naprawdę będzie chyba złe okrążenie. Zobaczmy, na której pozycji będziemy. Strąciliśmy jeszcze ten słupek. No i zobaczmy, na której pozycji będziemy. Jest pozycja czwarta, na pierwszej pozycji jest Di Resta i Ricciardo na pozycji trzeciej. Więc może przejdźmy sobie do, do naszego garażu i zobaczmy, na której pozycji jesteśmy obecnie. Siódma pozycja, ale spadniemy na pewno w klasyfikacji dosyć daleko. Myślę, że okolice pierwszej szesnastki, co na pewno nie ułatwi, nie ułatwi nam zadania i będziemy musieli tutaj uważać. Czternasta, piętnasta pozycja, no siedemnasta pozycja, tą pozycją, która już jest pozycją straconą tak jakby, która nie daje nam kwalifikacji do Q dwa. No ale teraz jak na razie utrzymujemy cały czas tą piętnastą pozycję, Hülkenberg szesnasty, Grosjean na pozycji czternastej, trzynasty jest Maldonado, Perez dwunasty, jedenasty jest Sutil, Button jedenasty, a pierwszą, przepraszam, dziewiąty jest Raikkonen, Button dziesiąty, dobrze widziałem, Jenson Button pozycja dziesiąta, więc on zamyka pierwszą dziesiątkę.
Tak więc okej, zaczynamy Q dwa. No i teraz pasowałoby naprawdę zrobić znakomite okrążenie, ponieważ e, tutaj widzieliśmy, że ledwo zakwalifikowaliśmy się do Q trzy, a te czasy, dziesiąty czas już był prawie sekundę lepszy, więc pasowałoby się postarać i to dosyć mocno. No ale dobrze, weźmy może, przejedźmy sobie jedno bardzo szybkie okrążenie, przynajmniej spróbujemy. Nie będziemy tutaj może na razie nic mówić, ponieważ przed nami jest jakiś kierowca i jaki to jest kierowca? Chyba to jest McLaren, ale nie wiem. D R S-u jak na razie używać nie musimy. No i zobaczmy, jest to chyba Sergio Perez, dokładnie tak, widzieliśmy taki zielony kask. Nie wiem, czy wy też dostrzegliście to, ale ja dostrzegłem to doskonale, może z tego względu, że ta rozdzielczość, jednak ta jakość gry podczas właśnie grania jest dużo lepsza, a i tutaj błędy i to już nie będzie dobre okrążenie, niestety, więc nie uda nam się tutaj już poprawić tego czasu z Q, z Q jeden, może się uda, ale nie uda nam się poprawić czasu kierowców, którzy jadą przed nami. Bardzo ładnie weszliśmy w ten zakręt, no a szkoda tego błędu na samym początku, no ale ten słupek, który jest tam ustawiony, po prostu strasznie mnie, mm, strasznie mnie irytuje i czasami jest tak, że go strącam niestety, a oni za każdym razem go po prostu tam stawiają. To mnie denerwuje. No ale dobra, nieważne, jest dwadzieścia pięć czterysta sześćdziesiąt osiem, bardzo słaby czas jak na takie opony, bardzo słaby czas jak na po prostu Q dwa. E, Widzimy, że cały czas nas tutaj przepuszczają zawodnicy, tam Perez nas chyba przepuścił, czy on pojechał dalej, w sumie nie jestem teraz przekonany, chyba pojechał dalej. My kolejne błędy w tym samym miejscu, więc no tutaj chyba już nie będzie dobrego czasu okrążenia. No i cały czas jest blokowany Sergio Perez przez Pastora Maldonado czy Bottasa? Bottas jednak, więc widzimy, że Sergio Perez nie będzie tutaj w stanie po prostu, e, nie będzie w stanie zrobić znakomitego okrążenia i my to okrążenie powinniśmy mieć lepsze mm, i to sporo, chociaż także dużo błędów popełniliśmy. No i na pewno nie będzie łatwo. Zobaczymy, nie będziemy tutaj przesądzać od razu, może akurat się uda. Widzimy, że za chwileczkę na długą, prostą wjedzie także Mark Webber, nasz kolega zespołowy, który w dwóch pierwszych wyścigach nie zdobył ani jednego punktu, ponieważ po prostu najzwyczajniej w świecie do mety nie dojechał. To jest straszne, no ale może akurat, może akurat w tym wyścigu coś Mark Webber zdziała. Lewy zakręt, wjeżdżam na prostą, system K E R S, system D R S, no i zobaczmy, jaki będzie czas. Jest lepszy, ale to jest bardzo słaby rezultat. Myślę, że około pół sekundy, nawet troszkę więcej trzeba by tutaj pojechać. No więc zobaczmy, jak będzie wyglądało kolejne okrążenie. Bardzo ładne wejście w ten prawy, niezwykle ciężki zakręt. BERT pozycja pierwszy, pierwsza, Ricciardo, Hülkenberg teraz wskakuje na pozycję pierwszą. No więc, no i teraz Webber, pierwsza pozycja, ależ znakomity czas Marka Webbera. No tutaj będzie niezwykle, niezwykle trudno. Już pół sekundy przewagi Marka Webbera w pierwszym sektorze.
Nasza strata naprawdę bardzo duża, no i to nie będzie chyba, nie będzie chyba zbyt dobre, zbyt dobre okrążenie, choć myślałem, że będzie całkiem nieźle. Tutaj dosyć słabo w tym drugim sektorze widzimy, radzimy sobie po raz kolejny te błędy, które na pewno nie ułatwiają nam zadania. Hamilton jeden trzydzieści pięć czterysta pięćdziesiąt. To jest czas, którego ja na pewno nie osiągnę na, na klawiaturze. Więc no masakra, jeden, e, minu-, sekunda osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcznych. To jest po prostu coś niesamowitego. Te czasy są po prostu straszne i ja na pewno tego nie osiągnę. Jestem tego przekonany, nawet z ustawieniami nie osiągnąłbym takiego czasu. jeden trzydzieści siedem, jeden trzydzieści sześć może jeszcze by się udało, ale na pewno nie jeden trzydzieści pięć czterysta pięćdziesiąt. To jest po prostu coś niesamowitego. Może i się powtarzam, ale taki czas osiągnąć to jest coś. Naprawdę, jeżeli ktoś taki czas osiąga, no to wielki szacun. Ale w tej grze ja takiego czasu na pewno nie osiągnę, chyba że na padzie lub na kierownicy to by może i się udało. Wyjeżdżam na prostą startu mety, no i widzimy jeden trzydzieści osiem, nie ma rekordów okrążenia. Wjedźmy do boksów po wymianę opon, po wymianę, po zalanie naszego samochodu benzyną, ponieważ nie ma już nic w baku. Czternasta pozycja, może wyjedźmy jeszcze raz, zmieniając opony na, na to okrążenie, które może pozwoli nam zakwalifikować się do Q trzy, to by było coś pięknego. E, ale cóż, jest na razie dosyć słabo i, i, i to na pewno to na pewno nie ułatwi nam w wyścigu, chociaż jest, jest wyścig deszczowy, co, co może nam troszeczkę zadanie ułatwić. No i okej, przejdźmy sobie do opon, wymieńmy sobie opony na opony, oczywiście te opcjonalne, czyli tą miękką mieszankę. Szkoda, że nie ma tutaj mieszanki super miękkiej, która na pewno ułatwiłaby nam troszeczkę zadanie, ponieważ Red Bull na super miękkiej naprawdę znakomicie się spisuje. No i zobaczmy, jesteśmy na pozycji czternastej, jest to strefa spadku, trzynasty jest Maldonado, piętnasty jest Ricciardo i Button, jeden trzydzieści sześć siedemset czterdzieści sześć to jest czas Jensona Buttona, który jest na pozycji dziesiątej i do tego czasu będą liczone nam oczywiście sekundy. Zobaczmy, jak będzie wyglądał pierwszy zakręt, bardzo ładnie, system K E R S, system D R S, no i zobaczmy, jak będzie wyglądał pierwszy zakręt, który prowadzi na tego ślimaka niezwykle trudnego, bardzo szybko i zobaczmy, czy będzie, czy będzie ładne wyjście z tego zakrętu, całkiem nieźle. Delikatnie trzeba jeszcze zwolnić, ponad sto kilometrów na godzinę jest na tym, na tym ślimaku, więc strasznie dużo. No i zobaczymy, jak będzie wyglądać pierwszy sektor. Myślę, że powinno być całkiem przyzwoicie. Jest delikatna poprawa, więc to jest naprawdę, to jest naprawdę Dobre, dobre osiągnięcie na tym torze. Dla mnie to jest po prostu sukces, gdyby było Q trzy na legendzie. Na ekspercie myślę nie byłoby problemu, no ale na legendzie te sekundy już uciekają znacznie szybciej. Prawy bardzo ładnie przejechany zakręt, kolejny lewy ciut za szeroko, ciut za szeroko, to może być już przesądzone, że jednak się nie uda. No i zobaczmy, jak będzie wyglądać czas, jednak duża strata, trzy dziesiąte sekundy. No i tutaj bardzo ładne wejście w ten lewy zakręt, kolejny prawy delikatnie nas wyniosło, kolejny błąd, no i to jest chyba koniec szans na to, aby po prostu w tym wyścigu e, tutaj cokolwiek zdziałać. pięć minut pozostało do zakończenia sesji, no a my, jak widzicie, no niestety chyba się nie uda. Button, dziesiąta pozycja, nie poprawia swojego czasu jak na razie Jenson Button. E, tutaj bardzo ładne wejście w prawy zakręt. Aha, i tutaj widzimy delikatny błąd, minimalny, minimalny, ale już ta dziesiąta sekundy uciekła. Lewy, niezwykle szybki zakręt, strącamy po raz kolejny słupek i nie będzie, nie ma szans na to. Pół sekundy, jedenasta pozycja, więc może zobaczmy, jak będzie wyglądał jeszcze pierwszy sektor tego, tego okrążenia, które właśnie teraz jedziemy. Może akurat udać się tutaj pojechać ładnie. Zobaczymy pierwszy i drugi zakręt naprawdę całkiem, całkiem nieźle. No i tutaj myślę, że trzeba by się wspomóc troszeczkę systemem K E R S. Zobaczmy, jak będzie wyglądać pierwszy czas. Jest rekord tak samo, tak samo, sto trzydzieści sześć tysięcznych. Tak więc naprawdę jedziemy pierwszy sektor idealnie, co do tysięcznej sekundy równo. No i tutaj zobaczmy ten lewy i prawy zakręt, jak będzie wyglądał, ponieważ to jest naprawdę niezwykle, niezwykle ważne. Kolejny niezwykle ciężki lewy zakręt, który na pewno nie ułatwi nam zadania. Kolejny lewy całkiem ładnie, ale chyba to nie będzie jakieś rewelacyjne. No i zobaczmy, jaka będzie strata. Jest plus sto osiemdziesiąt pięć tysięcznych sekundy, więc pojedźmy dalej. Może akurat się uda, chociaż tutaj błędy kolejne, no i to chyba przesądza o tym, że jednak nie zakwalifikujemy się do Q trzy. No niestety, Red Bull Racing jest takim, jest takim bolidem, który na pewno dobrze spisuje się na, na takich torach, gdzie są po prostu takie zakręty, można powiedzieć, bardzo szybkie, takie w sumie sekcje bardzo kręte, ale też zakręty, które potrzebują bardzo dużej przyczepności. Tutaj niestety są takie zakręty, gdzie trzeba naprawdę bardzo zwalniać bolid. No i to na pewno nie, nie pomaga naszemu, naszemu po prostu samochodowi, a także nam. Nie będzie, nie będzie, na pewno nie jest osiemdziesiątych straty, więc niestety, niestety nie przedostajemy się do Q trzy. Zapraszam Was bardzo serdecznie na wyścig. Wyścig, który będzie deszczowy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
That's eleventh place. Not the best of days for us. Unlucky.